Bariera jelitowa to pokrótce komórki naszego nabłonka, które ściśle przylegają do siebie, śluz, który pokrywa te komórki, a także bakterie jelitowe, o czym musimy pamiętać, dlatego że mikrobiota jelitowa odgrywa tutaj bardzo znaczącą rolę. Bariera jelitowa jest taką naturalną barierą, która oddziela środowisko nasze wewnętrzne od środowiska zewnętrznego. Musimy pamiętać o tym, że cały przewód pokarmowy to jest tak naprawdę środowisko zewnętrzne, natomiast wewnętrzne środowisko to jest nasz organizm i to, co my tak naprawdę przemycamy z jelit do naszego środowiska wewnętrznego, jest właśnie uzależnione od prawidłowego działania bariery jelitowej. W momencie, jeżeli mamy do czynienia z różnego rodzaju stanem zapalnym jelita, dochodzi do dyzbiozy i to powoduje również rozszczelnienie bariery jelitowej. Stany zapalne, nieprawidłowa dieta, nieprawidłowe nawyki żywieniowe będą w znacznym stopniu powodowały rozszczelnienie bariery jelitowej i wtedy cała masa obcogatunkowego białka dostaje się bezpośrednio do organizmu, co będzie powodowało nadmierne pobudzenie naszego układu odpornościowego i to coraz częściej jest uważane jako główna przyczyna powstania schorzeń autoimmunologicznych. Układ odpornościowy, który jest nadmiernie pobudzony, wytwarza przeciwciała, które następnie łączą się z antygenami, które dostają się przez rozszczelnione jelita. Powstają kompleksy immunologiczne i one dotyczy, dotykają każdego narządu i układu i to powoduje właśnie powstanie schorzeń autoimmunologicznych. I tutaj ciekawa e, sytuacja jest taka, że jednym z pierwszych objawów nieszczelności jelitowej są choroby autoimmunologiczne tarczycy, czyli tak naprawdę pierwsze miejsce zajmujące w e, ilości schorzeń autoimmunologicznych w Polsce przynajmniej. Najlepiej wykonać badania skału, zonuliny i kalprotektyny i to są takie główne enzymy, które wzrastają właśnie w przypadku nieszczelności jelitowej. Przede wszystkim stosowaniem diety przeciwzapalnej, czyli trzeba pamiętać o tym, żeby dbać przede wszystkim o nasze bakterie jelitowe, czyli stosowanie odpowiedniej ilości prebiotyków. Bardzo ważną rzeczą jest również zapobieganie stanom zapalnym, no i probiotykoterapia jest tutaj bardzo istotnym zjawiskiem, które w obecnych czasach jest coraz mocniej podnoszone jako jeden z głównych czynników uszczelniających i odpowiedzialnych za prawidłowe funkcjonowanie jelit i bariery jelitowej. Na pewno bardzo ważnymi bakteriami są bakterie jelitowe, lactobacillusy i bifidobakterie, a teraz coraz częściej mówi się o tym, że stosowanie bakterii Escherichia coli nissle siedemnaście ma ogromne znaczenie. Jest to bakteria, która podnosi stan gotowości naszego układu odpornościowego i Wówczas wobec jakichkolwiek zagrożeń ten układ odpornościowy jest w stanie bardzo szybko zareagować, co w zdecydowanym stopniu zmniejsza ryzyko powstania różnego rodzaju zaburzeń związanych właśnie z nieszczelnością. Mało tego, ten szczep bakteryjny coraz częściej jest uważany jako jeden ze szczepów, który w znacznym stopniu zmniejsza albo skraca nawet czas leczenia zaostrzeń nieswoistych chorobach zapalnych jelit, takich jak choroba leśniowskiego Crohna albo colitis ulcerosa. I coraz częściej uważa się, że powinno się właśnie ten skład bakteryjny w przypadku tych chorób zastosować.